Słuchajcie, ogólnie właśnie się dowiedziałem, że w Brookhaven wybudowali nową elektrownię i wiecie co? Prezydent sobie chyba właśnie tutaj obok mnie wybudował swój własny dom. Zobaczcie, jaką on ma limuzynę i dzisiaj spróbujemy się do niego włamać. Tylko zanim to zrobię, musicie zostawić dużo łapeczek w górę, subskrypcję i oglądajcie ten odcinek do końca, a my od razu wychodzimy z domu i ja wam zaraz pokażę, gdzie to jest. Tam się chyba właśnie ktoś walił samochodem, ale okej, nic takiego nie widziałem i zobaczcie, co jest tutaj. To są przecież jakieś ogromne panele słoneczne czy coś takiego. Ja sam do końca nie wiem, jak to działa, ale zaraz sobie tam pójdziemy, bo tam jest chyba jakiś taki mały budynek. To wcale nie wygląda jak na dużą elektrownię, ale no zobaczcie sami, o co tu chodzi. No i właśnie tutaj jest ten budyneczek. Dobra, spróbujemy się tutaj jakoś włamać. E, co ty tutaj robisz? Halo, Jeremi, czemu ty właśnie...
Jerry, o cześć Jerry, co ty tu robisz?
No cześć, słuchaj, czy ty próbujesz się tutaj włamać?
Cześć w ogóle, stary. Nie, co ty, to to w ogóle nie, tutaj patrzę generalnie, bo to jest taka ciekawa instalacja elektryczna, wiesz?
Nie, na pewno? A, nie, no dobra, słuchaj, czy ty mówisz serio? Ty naprawdę? Nie, no nie wierzę ci.
Nie no dobra, masz mnie, Jerry, próbuję się tu włamać, próbuję włamać się do prezydenta, ale nie mogę, bo ta, ta skrzynka mi w ogóle nie chce się...
Co tam jest? Ty też chcesz okraść prezydenta? No dobra, słuchaj, jakoś...
No tak, a po co bym miał się tu włamywać?
No w sumie to masz rację. Wiesz co, jakoś to ogarniemy. Ja w ogóle nie wziąłem karty, no właśnie, musimy przecież iść po tą kartę. Wiesz, jak tu w ogóle wejść?
Ja właśnie nie wiem, próbuję elektrykę rozwalić tutaj.
Ale ja wiem, dobra, słuchaj, ja wiem, nie, tego nie zniszczę, to wszystko jest po prostu pancerne, nie da się tu w ogóle wejść, ale zobacz, robi się już noc i musimy iść na policję, serio, musimy iść na komisariat.
Na policję? Ty zwariowałeś?
Tak, oni mają tam w środku ukryty pokój i tam jest karta, którą będziemy mogli otworzyć te drzwi, ja ci mówię naprawdę serio, tylko...
Nie. O nie.
Dobra, słuchaj, to jest dosyć daleko, ale szybko się tam przejdziemy i zaraz ci wszystko pokażę. Obrabujemy ich, weźmiemy tą kartę i potem jakoś włamiemy się do prezydenta.
Chcesz obrabować policję? Ty na pewno dobrze tutaj wszystko wymyśliłeś?
No to, to może, to może brzmieć trochę dziwnie, ale zobacz, uda nam się. Dobra, lecimy tam. Kurde, ale się zmęczyłem, aż się zrobiła noc. Dobra, wreszcie udało nam się tutaj dojść.
O stary, to było męczące.
No mega męczące. Dobra, masz ten mop, o którym ci mówiłem?
A, ten mop, no mam ten mop, stary, zobacz.
Tak, dobra, słuchaj, ogólnie to powiemy, że jesteśmy sprzątaczami, wejdziemy tam i przez jedną celę możemy wejść na dach. Dobra, ja ci, ja ci zaraz tutaj wszystko pokażę, tylko najpierw wejdźmy do środka. Ej, jest tu jakiś policjant, dobra, myślałem, że nikogo nie będzie.
Stary, to jest zły pomysł.
Nie, nie, spokojnie, damy radę, damy radę. Dobry wieczór, my tutaj przyszliśmy tylko posprzątać. O, dobra, chyba jest wszystko w porządku. Może, może nie będzie nic podejrzewać, jak myślisz?
Dobra, e, no chyba, chyba nie. To panie, panie władzo, generalnie my tutaj generalnie wyciągniemy sobie te mopy i będziemy sobie tutaj myć podłogę, pan się nie przejmuje nami.
Tak, tak, właśnie, mamy wszystko. Na pewno, na pewno. Ale my, my posprzątamy i tak, nawet jak jest czysto, to le lepiej posprzątać wszystko, nie?
Nie. Dokładnie.
Dobra, dobra, on się zgodził, miłego...
Proszę pana, nas tu nie ma, nas tu w ogóle nie ma generalnie.
O, o, miłej pracy. Dobra, już, już, już powiedział wszystko, git jest, chodź do środka.
O, dokładnie. Dobra.
I teraz to jest chyba ta cela, musimy tu wejść i dawaj teraz szybko tutaj do góry, tak żeby nas nie widział.
Dobra, e...
O nie, kurde, nie wlazłem tam.
O, jestem, jestem, stary, jestem szybko.
Dało ci się? Ej, stary, weź mi podaj rękę, bo ja tu wskoczyć nie mogę, no co to ma być?
Udało się. O, teraz, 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 do, do tyłu, do tyłu. O, teraz, dobra, jesteś.
Dobra, udało mi się, udało mi się. Teraz słuchaj, nie wziąłem latarki, kurde, najgorzej.
Dobra. No.
Gdzieś tutaj w ścianie było... Tak, właśnie, zobacz, zobacz, jest ukryte, jest ukryte przejście.
Masz to? Gdzie tu jest? Gdzie jest ukryte przejście?
No tutaj w ścianie, zobacz to!
O, jest gdzieś.
Ej, co to w ogóle jest?
Gdzie my jesteśmy?
Czemu tutaj ktoś leży na ziemi? E,
Ej, czy tu jest jakiś specjalny bandzior, dla którego tutaj była cela? Czy on próbował stąd uciec, czy co w ogóle?
wiesz co, tego to ja nie wiem. Tutaj chyba jest zdjęcie kogoś z F B I, jest jakiś łom. Ja w ogóle nie wiedziałem, że ktoś tutaj będzie i gdzieś tu właśnie powinien być ukryty klucz do tamtych drzwi, tylko nie wiem gdzie, może gdzieś w tej szafce albo za tą szafką?
Ej, a tutaj coś leży, stary, to jest jakaś, jakaś taki pręt leży, nie wiem.
Nie, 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 czekaj, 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 to jest chyba za szafką. Tak, widzę coś niebieskiego, dam radę to wziąć? Jest, udało mi się! Mam tą Mam kartę, mam kartę, serio, dobra.
Masz to? Ojej, masz to faktycznie. Ej, dobra, szybko tam teraz.
Wiesz co? Idziemy, idziemy tam jak najszybciej. Dobra, już nawet nie wracamy do tego policjanta.
Dobra.
Wychodzimy teraz tutaj tym tajnym przejściem. Ja w ogóle nie wiedziałem, że tutaj coś takiego jest, ale udało mi się zdobyć tą kartę. Musimy się teraz jak najszybciej tam dostać i jeszcze uda nam się dzisiaj obrabować tego prezydenta, zobaczysz. Już jesteśmy na miejscu, dobra, udało nam się z powrotem tutaj wrócić i co? Myślisz, że zadziała ta karta do tych drzwi?
Wiesz co, stary, ja bym na to uważał, bo ja nie wiem, czy to nie aktywuje alarmu, wiesz, bo to może być mega niebezpieczne.
E, alarmu? Nie no słuchaj, może jakbyśmy chcieli te drzwi zniszczyć, to byłby jakiś alarm, ale z kartą... Dobra, próbujemy, uwaga i...
A, jesteśmy!
Otworzyłem drzwi! Jest, dawaj, chodź do środka tutaj. Co to w ogóle teraz jest? Ej, temperatura jest stabilna.
Ej.
Co to są za przełączniki jakieś wielkie?
Ja wiem, co to jest, to jest komora dezynfekcji przed wejściem, bo do prezydenta mogą tylko czyści wejść, tacy zdezynfekowani, wiesz, stary.
Aha. Dobra, czekaj, co to w ogóle jest? Mogę sobie to jakoś... Ej, ja tu muszę podać jakieś hasło. Dobra, hasło to będzie hasło.
No to, e, nie wiem w sumie, e, co to może być.
Nie, hasło nie działa. Co możemy teraz tutaj wpisać? A co jakbym wpisał na przykład...
Prezydent najlepszy, prezydent najlepszy.
Czekaj, a co jakbym wpisał swój nick, to może za...
O.
Działa, ty wpisałem swój nick, teraz to działa. Mogę teraz tu włączyć? Co ja zrobiłem?
Włącz to, stary.
Co tu się teraz stało?
Co ty z-, ej.
No właśnie nie wiem, włączyłem tą...
Co ty zrobiłeś?
Wiesz co? Ej.
Stary, to jest to zgniecie nas, to jest gniatarka może dla śmieci w ogóle.
A może... Nie, nie, nie. Wiesz, ja chyba teraz włączyłem prąd u prezydenta, tak mi się wydaje. Dobra, a może to?
Aha.
Dobra, teraz to już na pewno włączyłem prąd. Wychodzimy stąd, idziemy zobaczyć, jak to teraz wygląda, bo no nie wiem, musimy go prowadzić. Wiesz, co on może tam mieć? Wiesz, to jest, to jest mieszkanie, to jest bunkier w ogóle.
A może...
Słyszałeś o tym, że to jest bunkier?
Ale on może tam mieć te skrzynki atomowe w ogóle, stary.
Dobra, ja myślę, że ta karta jeszcze nam się przyda. Idziemy tam zaraz zobaczyć do niego, jak to wygląda. Słuchaj, czy ty to widzisz? Widzisz, jak on ma limuzynę przy chacie? Ej, on chyba wyjeżdża. Dobra.
Wiesz, ale stary, ta limuzyna kosztuje chyba z milion w ogóle.
Chodź szybko, chodź. Ja nie wiem, ile kosztuje.
Szybko, szybko.
Nie, żeby nas nie zauważył. Dobra, gdzie on w ogóle jedzie?
Stary, szybko, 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 szybko. On chyba, on...
Dobra, ten prezydent sobie chyba gdzieś pojechał. Ej, to co mamy teraz?
On wyjeżdża z miasta w ogóle, stary, zobacz, oj, go tu nie ma.
Wiesz co, ja wiem, ja wiem, co on poszedł zrobić. On chyba właśnie pojechał do elektrowni zgłosić to, że nie ma prądu. Na sto procent pojechał to zrobić.
Dobra, to może, to może być logiczne, że dawaj, wbijamy mu na chatę teraz, dawaj.
On ma w ogóle, on ma w ogóle chyba teraz jakieś zasilanie. Co to w ogóle jest? Jak on tu... A, może ma jakieś agregaty czy coś, ja już sam nie wiem. Dobra, zobacz, wszystko tutaj działa.
No właśnie, on ma, coś musi mieć.
Co to jest? Ej, on ma tutaj jakąś własną... Dobra, ja, ja sam nie wiem, możemy teraz chyba zejść teraz tutaj na dół i... Jesteśmy na dole, to chyba dzięki temu, że mam tą kartę, bo inaczej byśmy tutaj nigdy nie weszli. I co to w ogóle jest? Zobacz jak...
Zobacz, jak on ma kuchnię, on ma dwie pralki, stary, my nawet jednej nie mamy w naszej biednej chacie, zobacz.
Co? On ma dwie pralki. Nie wiem, ej, to jest masakra, zobacz ten salon. Ej, ten bunkier wygląda naprawdę niesamowicie, w ogóle tutaj spokój i wszystkiego. No, chciałbym w takim mieszkać, ale niestety mnie taki nie stać. Ale słuchaj, musimy go obrabować, szukaj safe. Gdzie może, gdzie może być prezydent w ogóle ukryty safe, jak myślisz?
Myśl jak prezydent, myśl jak prezydent, może na dole, zobacz, stary.
Może gdzieś w toalecie, poczekaj, tutaj gdzieś może, może tu, co to?
Coś tu jest jeszcze na dole.
Aha, dobra, jakieś ukryte przejście chyba, ale sam nie wiem, dobra, nie.
W wannie? Co jest w tym miejscu?
On ma, słuchaj, tu jest nawet telewizor w toalecie, co to w ogóle jest?
To jest jakiś... Co jest? Czemu to jest telewizor w kiblu?
Nie wiem, ale to wygląda mega ciekawie. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Wiesz co? Tu chyba nigdzie nic nie ma. Może... Co to? Czemu tu jest jakiś przycisk? Co się stało?
Co jest?
Zobacz, co to jest w ogóle! Ja naprawdę nie wiedziałem, że za telewizorem jest jakiś przycisk.
Czy...
Co jest?
Ej, tu jest hajs, stary, mamy, to udało się, zobacz, to jest broń jakaś.
Stary, my będziemy mieć teraz, nie wiem, milion robuxów. Zobacz, tu jest w ogóle z... Bronie? Wy...
Czemu to są ładunki wybuchowej broni? Ej, ja nie myślałem, że prezydent ma takie rzeczy w ogóle, co to jest? Dobra, tu się już chyba nigdzie nie...
Gdzie ty jesteś, stary?
Ja nie wiem, słuchaj, musimy jakoś stąd wszystko to wziąć, ale co tam jeszcze było? Bo tam chyba było jeszcze jakieś przejście. Chodźmy to sprawdzić, tylko udało mi się stąd wyjść, na razie to zamknijmy i nie wiem, tu chyba było jeszcze jakieś przejście na dół. Weźmy sobie tutaj, zejdźmy i co on tu jeszcze ma? Zobacz, ej, czy to nie są jakieś dwa ogromne sejfy? Co to w ogóle jest?
Stary, to są jakieś wielkie sejfy, a to jest, zobacz, to jest ten taki ekran, na którym generalnie widzi konferencje z innymi prezydentami generalnie i to jest taki naj...
Aha, no dobra.
To jest takie centrum dowodzenia.
Ty, a może my się też połączymy, co? Dawaj, odpalamy tutaj laptopika, co, i co tu będzie w ogóle?
O, psy, psy odpalamy, dawaj, odpalimy mu psa na tapecie, będzie śmiesznie, do góry nogami odpalimy mu.
Dobra. Eee, wiesz co, wy, wyłączmy to, na razie sobie to zostawmy. Ja chyba się nie chcę łączyć z żadną konferencją. On ma w ogóle tutaj jeszcze jakiś ogromny magazyn i tutaj jeszcze...
Znowu te rośliny, znowu rośliny, co to mogło być?
Ej, wejdź tutaj do środka, wejdź, ja sobie odpalę to, to, dobra.
Ej, stary, zostaw, zostaw, co ty, co ty zrobiłeś, stary, zostaw mnie, wypuść mnie!
Co? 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 Chciałbyś wyjść? <laughs> Dobra, dobra, wypuszczę cię, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem co ja zrobiłem.
Stary!
Ej, a co to?
Ale wredne to było.
Czy to nie są jakieś wielkie silniki? Ja już sam nie wiem. Dobra, co jakby sobie to odpa...
To są chyba jakieś wielkie.
Ej, to się podpaliło, co jest? Ja nie wiem, czemu to się pali, ty się mnie pytasz? Ja nie wiem, co tutaj się dzieje.
No ale co ty zrobiłeś, stary?
No i dobra, uciekamy stąd, szybko, szybko, uciekamy stąd.
To nie jest, to nie, my tu nie mieliśmy grilla robić.
Ej, a co z tym złotem? Dobra, kiedyś to zabierzemy, przecież ja chcę żyć, zostawmy to na razie złoto. Nie wiem, wychodź stąd jak najszybciej. Ja myślę, że to wszystko zaraz w ogóle wybuchnie, nie wiem, uciekamy stąd.
Stary, ty mu chatę spaliłeś. Co ty zrobiłeś w ogóle?
Ja nie wiem, co tu się dzieje, dobra, może ten prezydent zaraz przyjedzie, nie wiem, wróćmy na razie do chaty jak najszybciej. Dobra, czas już wstawać. W ogóle co tam? O nie, o nie, dobra, ja nie widzę tego dobrze. Co się dzieje u tego w ogóle prezydenta? Tak za oknem widzę, że tam stoją dwa samochody. Jest tam chyba nawet prezydent, czemu oni strzelają? O nie, dobra, muszę to szybko powiedzieć Jeremiemu, tam się dzieją mega dziwne rzeczy. Jeremi, gdzie ty jesteś? Czemu ty oglądasz telewizor? Ty...
Co się dzieje, stary?
Słuchaj, ty nawet nie oglo...
No telewizję oglądam, chociaż nic nie leci teraz.
Dobra, znowu pewnie nie zapłaciłeś za prąd, a nie, przecież my wczoraj wyłączyliśmy prąd, my nic nie możemy oglądać. Dobra, słuchaj, w ogóle zobacz, co się dzieje przed domem, chodź, ale tak, żeby nas nie zauważyli.
Co się dzieje? Co?
Widzisz, co się dzieje u prezydenta?
Co tam się dzieje?
On, on tam strzela z karabinu!
Co tu się dzieje? Ej, stary, co, co my zrobiliśmy?
No ja nie wiem, co my zrobiliśmy. Dobra, słuchaj, kiedyś może uda nam się jakoś to odkręcić, na razie to musimy tak zostawić. Tam stoi prezydent, strzelają z karabinu i są jakieś samochody. Ja sa...
Dobra, nas tu nie było, my tu nie mieszkamy, nas tu nie ma.
Nas, tak, nas nie było, wiesz co? Ja myślę, że po tym odcinku to my chyba, my chyba sami będziemy sobie musieli kupić jakiś porządny bunkier, żeby przed nimi się schować, wiesz?
Ja nic nie wiem. Oj tak, oj to bardzo duży bunkier, wiesz?
Dobra, słuchajcie.
I to chyba w ogóle gdzieś daleko stąd.
Może jakoś to odkręcimy. Dzisiaj to było na tyle i dzięki, że oglądacie ten odcinek do końca. Dobra, do następnych odcineczków. Narka.